Cześć, witajcie. Z tej strony Piotrek. Dzisiaj nagrywam vloga z byłej gospodarki. Z byłego miejsca, gdzie pracowałem. Na wakacje przyjeżdżałem z rodzicami. Tutaj mamy mieszkanie. Jak widać, mamy dzisiaj 14 kwietnia. Niedziela. <clears throat> A w Norwegii zima. Śniegu jeszcze dużo. A ja jak Janusz. Janusz z Polski w Adidasach. No ale niestety myślałem, że nie będzie śniegu, bo na dole, na wsi jest. Nie ma już śniegu bardzo, ale jeszcze w górach jest. No i tak. Tutaj mamy ogrodzenie stare. Już tej gospodarki nie ma 5-6 lat. 6-7 lat jakoś. I tutaj mamy oborę. Tutaj rolnicy przywozili krowy na okres letni. Dlatego, żeby mieli spokój, nie musieli sobie doić krów, a robić sianokosy, to wysyłali w góry na takie obszary leśne, górskie. No i tak, tutaj był paszowy, tutaj był silos na paszę, ale no i posprzedawali już wszystko prawie. Tu była obora. Pól wszystkiego jest gdzieś koło 30-36 hektarów. 13 łąk było. Tu mamy oborę, widać zaspana, nie mogę wejść. Tutaj udój krów był rybia oś. Było 6 na 6, 12 stanowisk. Tutaj krowy sobie przychodziły na dojenie. Tutaj się wpuszczało ich. I tam wychodzili po drugiej stronie. Jak widać, wszędzie wokoło są łąki. I co tu więcej mogę powiedzieć? Fajnie było, bo spędziłem tu, no tu moja pierwsza praca była. Spędziłem przez parę lat fajnie okres letni. Fajne to było, że mogłem przyjeżdżać co roku tutaj na wakacje. Wiadomo, trochę wakacji, trochę pracy. Musiałem, ja jak i moje rodzeństwo, musieliśmy pomagać rodzicom. Bo wiadomo, jak w Polsce jest i jak było. Nie za bardzo. No, płaca była mniejsza. Wiadomo, jak tu, tutaj była trochę większa. Wyjeżdżaliśmy z rodzicami. No i ja nadal wyjeżdżam teraz do gospodarki z robotem. Wyjeżdżam za lepszym życiem, nie? No i tak.
Jak widać, jeszcze wiosny nie ma. W Polsce już jest. <laughs> Już obsiane, a tutaj gdzieś, no myślę, że gdzieś koło maja. W połowie maja gdzieś będzie wiosna. No już będzie można coś robić na łąkach, w polach. I tak. Kiedyś, no jak będzie już, jak nie będzie śniegu, tam się przejdziemy, tam jest, o tam gdzieś koło tej góry jest wodospad. Więc też coś nagram z tego. <clears throat> Na razie nie ma prac polowych, więc nie mam co nagrywać. Jak wiadomo, dzień w dzień jest praca w oborze, no to mogę jakieś nagrać codzienne obowiązki albo coś. Śnieg strzela, zamarznięty jest. Mamy gdzieś 1 stopień na plusie. W nocy spada do minus 3, minus 5, a w dzień do 6 na plusie jest, 7. I tak mówię, niedziela, mówię, przejadę się, zobaczę. Jeszcze w tym roku nie byłem. Przyjechałem 19 marca do Norwegii, więc mówię, się przejadę, bo dzisiaj niedziela wolna, aby obrządek rano i wieczór. Więc mówię, ładna pogoda, to nie ma co siedzieć w domu, tylko sobie pospacerować. <coughs> Do wsi jakieś mam 2 kilometry stąd. Musiałem cały czas pod górę na piesze iść, bo rowerem nie mogłem podjechać. No śnieg był. Na początku tam na dole to normalnie już drogę widać, więc trochę podjechałem. Później rzuciłem rower, bo już mi się nie chciało go ciągnąć. Pokażę wam jeszcze domek na drzewie, który zbudowałem z bratem i z rodzeństwem. O, widać, że mi się dach zawalił. Nie wytrzymał chyba oporu śniegu. Ale budowaliśmy, jak byliśmy, no, mniejszy, teraz jeszcze pełnoletni nie byłem. Teraz już 24 lata prawie. Tu jest domek na drzewie. Moja i brata konstrukcja. Widać, że podłoga się nie zawaliła, ale dach szczelił, bo z listewek, o. Jak widać, tutaj jest listewka, o. Z listewek był dach robiony, no i z desek. Ale co ciekawe, robiliśmy w tym samym czasie domek i mój tata z wujkiem robił taras koło domu.
I taras się po jednej zimie się zawalił, a domek jak stał, tak stał. No tylko w tym roku się zawalił dach, ale tak to i dach wytrzymał wcześniej. No ale tu gwoździ to nieżałowane było. Gdzieś dwa pudła poszło, <laughs> więc paręnaście sztuk. No i co tu więcej? No już powoli będziemy zaczynać siać nawozy, bo już na łąkach na dole już nie ma śniegu bardzo. Nawozy już przyjechały, więc będziemy siać. Będziemy zaczynać już gnojowice też wylewać, bo już się nam miejsce kończy, już się basen na dworze przelewa. No już był, już trochę szef tam wywoził beczek, parę, bo już no nieciekawie już było, już przez ścianki trochę ulatywało, więc baliśmy się, żeby bardziej nie wypłynęło, żeby nie pozalewało sąsiadów, bo trochę dalej sąsiedzi mieszkają od koła, <laughs> więc i jeszcze w dole, więc jakby to popłynęło, no to nie za ciekawie by było. Co mogę powiedzieć? No tutaj obrządki były, zaczynaliśmy w czerwcu. 1 czerwca przywóz krów było. Było gdzieś 100, 100, 103 krowy, zależy, 99, no tak się wahało co roku. I do tego dwa byki były. No przez 3 miesiące od czerwca do sierpnia, do końca sierpnia był dój krów. No kurde, zasypane jest, bo bym weszedł tam do środka. Tam jeszcze są dojarki, wszystko jest. Nikt tego nie zdemontował. No i widać, no już jakoś się to trzyma, trochę tam szyb powybijanych. Ale to szyby się powybijały, jak my się kiedyś bawiliśmy piłką i nasza bystra siostra wybiła piłką szyby. <laughs> Może coś, jak się nie zawalę, może coś będzie widać. A jest, o. Tutaj była izolatka. Więc, a spróbuję. Może obraz skakać, wiem. Nic na to nie poradzę. Kurde. Spróbuję. Nie, kurde, nie wejdę.
No nic. Nie zmieszczę się tutaj, bo bym weszedł. Nie zmieszczę się nawet przez okienko. Trochę za gruby jestem. Tak to bym weszedł. No wszystko śniegiem pozabijane. Myślałem, że tu będzie mniej śniegu, ale no, widać, ile śniegu jest. Stoję na śniegu, a tu jest ścianka. Fundamenty. Tu też myślę, że będzie zamknięte, ale <clears throat> ale jak się wyrwie deskę, to tu jest. Nie ma jakichś zwierzaków. O, przekręcę sobie obraz. A! Chwilka, chwilka, plecak mi się... O! Nie ma tu lisów albo czegoś. O! Tu jest izolatka. Tu jest, o, wodopój. Jak widać. No burdel. O, nasz rowerek jeszcze mojego brata. O, tutaj była tablica. Co tu było? Aha, ile krów było. Ile cielaków. Bo krów to było więcej. O, jak widać pastuchy. O, dwa. Trzy poidła. O, jest aparatura. Wszystko jest. Alfa Laval. Alfa Laval Agri z Lavalu. Tutaj był jeszcze tank. Był 2,5 na początku, a później był 3000 litrów. No i tu był udój. Jak widać, no, bramka do wychodzenia. Bramka do wychodzenia. <clears throat> Tutaj wypuszczało się. No i tak o. Widać taśmociągi z paszą. Taśmociągi z paszą. Wszystko jest kompletne. O, toki. No i dojarki. Wszystko jest. Cała aparatura. Kiedyś nam tu mówili, żeby sobie wziąć to, ściągnąć, wszystko powycinać i jakbyśmy chcieli, moglibyśmy to sobie sprowadzić do Polski za darmo. Tacy Norwedzy są fajni. Żeby to pościągać do Polski, no i posprzedawać. No i tak, no tutaj się wpuszczało. No i tu cała aparatura.
Więc nawet wszystko kompletne, tutaj nic nie brakuje. Więc można by było to sprowadzić i posprzedawać w Polsce. Tak. Posprzedawać. I by jakieś tam fundusze z tego były. Au. Yeah. Plecak mam ze sobą, bo wożę router od internetu ze sobą. No i tak, dobra. Mówię, no i tak się tak nauczyłem. Więc no to będzie chyba na tyle. Więc zapraszam do odwiedzenia mnie na Facebooku Piotrek Patyk, na stronie facebookowej Agro Piotrek Piotrek Patyk, na YouTubie Piotrek Patyk, nazwisko, nazwa kanału. Co tam jeszcze? I na Instagrama też Piotrek Patyk. I Snapchat ppatyk38. Więc to będzie na tyle. Do następnego vloga i na razie cześć.